Cześć widzowie, witam wszystkich serdecznie, dobry wieczór DJR, ja jestem Szybki Andy, a dzisiaj zabierzemy was na reportaż po Kaliszu, chodźcie ze mną. Przed nami piękne miejsce do relaksu, odpoczywaliśmy tutaj po pracy w kopalni, ale patrzcie tutaj, tutaj jest jedna z dum Kalisza, właśnie zazwyczaj tutaj zbierają się tłumy turystów, przeważnie z Azji Środkowo-Wschodniej, to jestem ja i Józef. Przechodzimy przez przejście dla pieszych. Tutaj widzimy kilku ludzi na przystanku, może zadamy im jakieś pytania. Siemanko! Moglibyśmy wam zadać parę pytań. Co sądzicie o cenach karpia w ostatnim kwartale 2025 roku? Bo słyszałem, że naprawdę nadwyżki i podwyżki są ogromne.
No, myślę, że teraz to już z 1 000 000 złotych chyba karp kosztuje, co?
Aż tyle? A wiesz coś może o sytuacji Mormonów w Virginii Zachodniej? Czy nie śledziłeś akurat tego tematu?
Chyba nie śledziłem, nie.
Okej, dobra. Dobra, to dziękujemy bardzo w takim razie. Życzymy miłego dnia. Na razie. Cześć, słuchajcie. A wy może słyszeliście coś o sytuacji Mormonów w Virginii Zachodniej? Czy nie kojarzycie takiej?
Ty chyba będziesz kojarzył. On wygląda, jakby wiedział.
Nie, to jest całkiem popularny temat, więc dlatego tak się pytam, nie?
Nie.
Nie słyszeliście nic. No dobra, to nie będziemy wam przeszkadzać. Dziękuję bardzo, na razie. Jak widać, sytuacja Mormonów w Virginii Zachodniej nie jest interesująca dla mieszkańców Kalisza, ale kto wie, może znajdziemy jakiegoś pasjonata Mormonów. Dzień dobry, pani kochana. Moglibyśmy zadać dwa pytanka? Na szybko?
Zależy jakie.
A na przykład, co pani sądzi o tym, że święta stały się taką rzeczą, które są celebrowane już miesiąc przed tak naprawdę faktyczną datą? Czy nie denerwuje to pani?
A właśnie mi się to, nie podoba mi się to.
Właśnie ja też tego nie rozumiem. Dlaczego nie robimy tak na przykład z środą popielcową, prawda?
No, przed tym, ja już mam 88 lat, to tych kilka świąt przeżyłam.
Kilka się zdarzyło.
Tak. Także jak wcześniej pamiętam, to choinkę ubierało się dzień przed Wigilią albo Wigilię i to była taka uroczystość. A teraz w każdym sklepie stoją choinki po wszystkich świętych są postawione.
No właśnie.
Także nie podoba mi się to.
Dobrze, dziękujemy bardzo pani w takim razie.
Dziękuję.
Miłego dzionka. Jak widać, ludzie nie są zadowoleni z sytuacji, w jakiej święta są podawane nam na każdym rogu właściwie. Niedługo mam wrażenie, że święta wyskoczą nam z lodówki. <laughs> Akurat zauważyliśmy, że ma pan słuchawki i chcieliśmy się zadać, czego pan słucha tak naprawdę, ale słyszeliśmy, że rozmawia pan przez telefon, ale może już teraz?
Rozmawiam z mamą. Luciano Another Vibe.
Luciano, czyli niemiecki klimat.
Niemiecki rap.
Dziękuję bardzo w takim razie, miłego dnia. Stary, ludzie sami się zgłaszają do nas, to jest niesamowite.
Ej, tak szczerze?
Ja kocham ulicę, kocham ulicę. My byliśmy zawsze dobrzy dla ulicy i ulica chce nam to oddać teraz.
Otóż to.
Ej, ty zobacz! Zobacz, co my mamy!
No tak.
London Eye!
No tak.
Mamy Kalisz Eye! A czemu tam jest znak? Ej, dobra, to jest ciekawe akurat. Na London Eye jest zakaz wjazdu. To po chuj to stawiają, skoro nie można tam wjeżdżać, stary. A, to jest Big Star, a nie zakaz wjazdu. Dobry, przepraszam bardzo. Czy moglibyśmy zadać panu kilka pytanek, a tak naprawdę jedno, czego pan w tym momencie słucha? Wykonawca i tytuł bym poprosił.
Oczywiście.
Starboy The Weeknd.
Okej, dziękuję bardzo, miłego dzionka.
Jasne, nie ma sprawy.
Doinwestowali ten Kalisz, powiem ci, naprawdę tutaj inwestycje idą pełną gębą. Widzowie, tutaj jest pięknie, to jest, zobaczcie ten fortepian. Chodźcie ze mną, chodźcie. Niestety nie działa. Widzowie, nie można mieć wszystkiego, pamiętajcie, nie można mieć wszystkiego. Przepraszam bardzo, mógłbym zadać jedno pytanko?
No.
Czego pan słucha? Wykonawca i tytuł poprosił.
Znaczy TikToka oglądam.
A, TikToka. No dobra, w takim razie, wszystkiego dobrego. Dzień dobry, przepraszam, jedno pytanko mam, mógłbym pani zadać na chwilkę? Jedno pytanko? Czy jest pani fanką kaliskich andrutów? Bo słyszałem, że właśnie to jest rzecz, która...
Oczywiście.
Właśnie i to jest, ja szczerze...
Mam koleżankę, która produkuje tak.
O proszę. A mógłby pani mi powiedzieć, jak to jest? Andruty są jakby kaliską rzeczą, czy...
Tak. To od wieki wieków, jak ja byłam dzieckiem, tak były andruty.
Okej.
<laughs> Mamusia zawsze kupowała i ja swoim dzieciom i teraz wnukom też kupuję.
Czyli jako Kaliszanie możemy być z czegoś dumni, jak najbardziej.
Tak, tak.
Okej, dziękuję pani bardzo w takim razie.
Dziękuję.
Miłego dzionka. A ja szedłem i akurat nie wiem, czy widziałeś, ale tam był napis Andruty kaliskie. I tak mówię, dobra, podbijało Andruty, nie? Dzień dobry, przepraszam bardzo, czy moglibyśmy zadać pani kilka pytanek? Między innymi, co pani sądzi o tym, że święta stały się taką rzeczą, które są pokazywane na każdym rogu już od końca listopada? Czy nie jest to troszeczkę przesada? Czy te święta nie straciły trochę uroku przez to?
Może trochę straciły tak wcześnie, no.
Że straciły. Dlaczego robimy tak tylko z tymi świętami, a nie na przykład z Środą Popielcową, prawda? Powinniśmy bardziej celebrować inne wydarzenia, a nie tylko to jedno konkretne.
No. Nie no, ale święta to są święta Bożego Narodzenia, no.
No niby prawda, ale...
Ale myślę, że tak 2 tygodnie przed to dosyć.
Otóż to, zgadzam się.
No.
A na przykład słyszała pani o sytuacji Mormonów w Virginii Zachodniej? Bo to jest naprawdę intrygujące.
Nie.
Nie? To naprawdę, jeśli miałaby pani wolną chwilę, to radziłbym się zapoznać, bo jest to naprawdę intrygujący temat i naprawdę wzbudza emocje. Dobrze, dziękujemy bardzo pani w takim razie.
Dziękuję.
Miłego dzionka. Dobra, tam jest fajny kebab, a może do pana Turka byśmy weszli. Ale chyba zdejmę okulary z szacunku do pana Turka, co? Dzień dobry. Czy moglibyśmy zadać panu kilka pytanek do sondy ulicznej? Znaczy ogólnie, tak się spytać, jak panu idzie, jak tutaj idzie. Generalnie nowy kebab, widzieliśmy, że jest nowy lokal. Chcielibyśmy zadać kilka pytanek, jak idzie lokal, bo widzieliśmy właśnie, że się otworzył, te sami testowaliśmy, bardzo nam zasmakował i chcieliśmy się spytać, jak idzie biznes.
English problem?
Yeah, I can speak English. Like, we seen that you already opened that kebab, and we would like to know how it's prospering. Like, do you got a lot of customers or?
Sometimes lot of customers, sometimes
Okay. I think you should do some social media things because in Poland we got guy that named Książulo.
it's very good.
I guess you know him.
Yes, I know.
And yeah.
YouTuber.
And if you promote this on social media, maybe he will come there and say something good about your kebab.
You are YouTuber.
Who you is the guy?
No, I'm not Książulo.
Another person?
No. We just, we have a small channel that need to do some funny thing. We are a small channel, so it's not that easy to find us. <laughs>
If you are free, then you will taste kebab.
Oh, if you want, guys, it will be really nice for us. But we have small channel, like, don't you think that we are some huge stars, yeah?
No,
Co tu się stało, widzowie? Co to było? Aż się spociłem, nie? Taki... What? Nie, dobra, to jest szalone, nie? To jest szalone. My mamy 60 subów. <laughs> Życie influencera jest za proste, stary, nie? I co, widzowie, no trzeba z uśmiechem podchodzić do ludzi i wtedy ulica wam odda, to najlepsze. Nam oddała kebaba, więc... O, witamy serdecznie. Oh, I should speak English. I think right now you are the best kebab in Kalisz. Thank you very much, guys, and we will say only good things about this kebab. Widzowie, właśnie wyszliśmy od naszych przyjaciół, dostaliśmy wspaniałego, darmowego kebaba, naprawdę polecamy ten lokal. Jest to piękna rzecz. Drogie panie, zapraszamy tutaj do tego kebaba, jest on cudowny. Świetni panowie w środku. Może jeszcze ludzie tego nie doceniają, ale za jakiś czas Sahin Kebab stanie się legendą w Polsce. Spróbujmy tej pyszności. Widzowie. Po prostu tego spróbujcie, nie? Sahin Kebab. Pierwsza współpraca reklamowa, hashtag współpraca, hashtag prezent, hashtag barter. Dziękujemy. Dziękujemy serdecznie, widzowie, za ten reportaż z Kalisza. Zakończył on się dla nas lepiej, niż mogliśmy tylko sobie to wyobrazić. A ja teraz oddaję głos do studia. Pozdro.